Zakaz ładowania telefonu w pracy to już rzeczywistość w kilku polskich miejscach, co jest kompletną bzdurą. Na przykład przepiękny sąd okręgowy w Katowicach, jeśli chodzi o gmach, no to niestety ktoś tam pracujący nie pomyślał, ponieważ jak wiemy, samorządy, instytucje publiczne i tak dalej na prośbę rządu powinny ograniczyć zużycie energii elektrycznej, powinny po prostu oszczędzać prąd, no i ktoś po prostu wymyślił to w takim razie, zakażmy ludziom ładować ich prywatnych urządzeń, na przykład telefonów w pracy. Jednak jest to oszczędność bardzo pozorna, bo nawet jeżeli jakiś pracownik codziennie ładuje swój telefon, to jest to koszt dwóch, trzech złotych w skali roku. O wiele więcej oszczędzimy, jeżeli na przykład zastanowimy się, w jaki sposób ogrzewane są konkretne pomieszczenia w danym budynku, czy przypadkiem to nie jest ta, tak, że ktoś, kto się nie zna, przykręcił na przykład grzejnik, a włączył sobie farelkę, co kompletnie mija się z celem, bo wtedy płacimy jeszcze więcej. Czy na pewno wszędzie mamy energooszczędne żarówki i tak dalej, i tak dalej. I ja się zgadzam, rachunki są wysokie, wiemy, jaka jest sytuacja, oczywiście prąd trzeba oszczędzać, ale zakaz ładowania telefonu komórkowego to jest szukanie oszczędności tam, gdzie ich po prostu nie ma. To jest pomijalna kwota, jeśli chodzi o oszczędności. Lepiej skupić się na wszystkim pozostałym, co pożera, żre prąd, ale nie ładowanie telefonów komórkowych.